Nad brzegiem Niemna jest puszcza ciemna, a pośród puszczy klasztorek mały. Tam po nocy zakonnicy leją kule przy gromnicy przez miesiąc cały, przez miesiąc cały. Pewnie coś będzie, mówi lud wszędzie, kiedy się krząta sam ksiądz Ambroży, kiedy gniewem Bożym grozi, a po nocy gdzieś wywozi ładowne wozy, ładowne wozy. Nie darmo woził, nie darmo groził, wszystek lud wierny powstał na Żmudzi, a ksiądz biskup Boga sławił i kolejno błogosławił i broń, i ludzi, i broń, i ludzi. A lud wzbił głosy wierne w niebiosy. Boże Perkunie, strzeż syna swego, strzeż Żmudzina chrześcijanina, bij w Moskala poganina, jak w psa rudego, jak w psa rudego. Trąbka zagrała, zagrzmiały działa i krew w Dubissę ciekła strumieniem. Święta Żmudzi mieszno dobrze w imię Trójcy, rwij po ziobrze srebrnym pierścieniem, srebrnym pierścieniem. I strasznie siekli, w Bogu zaciekli, ale w pożajściu najsłodszy Chryste. Straszno wyrzec, co się działo, zorzą ranną zakipiało zbrodnie wieczyste, zbrodnie wieczyste. Głosem ponurem śpiewali chórem księża w kapturach, on hymn żałobny, aż tu słychać wrzask dokoła i wpadł nagle do kościoła lud niepodobny, lud niepodobny. Wikiem zajadli, Kirgizy spadli i popłynęła krew strumieniami. A Maryja to widziała i w ołtarzu zapłakała krwawymi łzami, krwawymi łzami. Nad brzegiem Niemna jest puszcza ciemna, a pośród puszczy klasztorek mały. Tam po nocy zakonnicy lali kule przy gromnicy przez miesiąc cały, przez miesiąc cały.